Drodzy Państwo, przed nami jeszcze jest e, przedstawiciel prawa, pan Wojciech Gąsiorowski, który chciał parę słów powiedzieć, ponieważ na pewno jest najwięcej, najbardziej w temacie obecnym.
A, dzień dobry Państwu. <clears throat> Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, ja nie w kwestii sądów, ale chciałem powiedzieć tak, nieodżałowanej pamięci Jacek Kuroń w siedemdziesiątym szóstym roku powiedział: nie palcie komitetów, zakładajcie własne. Jest teraz czas na to, żebyśmy podjęli energiczną działalność. Żebyśmy podjęli, żebyśmy podjęli energiczną działalność społeczną, polityczną. Za rok mamy wybory samorządowe. Obudźmy się, budujmy komitet, jakikolwiek, z lewicy, z prawicy, z centrum, z osiedla, ale róbmy to, bądźmy aktywni, angażujmy się, bo to nasze niezaangażowanie nieraz w ostatnich wyborach, niska frekwencja, doprowadzimy do takiej sytuacji jak upadek i doprowadzimy do tego, że zaraz wtedy, że w sposób kolokwialny na plaży znowu przyjdzie tutaj bronić demokracji. I to jest również w jakiś sposób nasza wina. Uniknijmy tego w przyszłości, gromadźmy się, podejmujmy działalność, składajmy komitety. Dziękuję.
Brawo, brawo. Drodzy Państwo, już wiadomo, jak będziemy walczyć, to co? Zwyciężymy! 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 Warto krok po kroku do przodu, nie poddawać się. Pierwszym przedstawiciel mówca, przedstawiciel społeczeństwa, Kuba Bocheński. Oddaję mikrofon.
Dziękuję. Słuchajcie, rządzący naszym krajem zapomnieli o fundamentalnej sprawie. Zapomnieli o konstytucji. Artykuł pierwszy tej konstytucji stanowi, że Rzeczpospolita Polska jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Wszystkich! I wierzących, niewierzących, głosujących na tą czy inną partię, kochających tak czy inaczej, jest dobrem wspólnym wszystkich obywateli. Nie oddamy tego państwa.
Wspólna Polska!
Wspólna Polska! Wspólna Polska! Wspólna Polska! Wspólna Polska! Wspólna Polska! Wspólna Polska! Wspólna Polska! Wspólna Polska! Wspólna Polska! Wspólna Polska!
Patrzy na nas cały świat. Patrzy na nas cała Unia Europejska. Są łamane podstawy demokracji. Na to nie ma, nie było i nie będzie zgody nas, mieszkańców. Nie ma zgody! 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 Nie ma zgody!
Wolna Polska!
Słuchajcie! Wolna Polska! Europejska! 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 Słuchajcie, na koniec chciałbym przeczytać krótki wiersz Christiana Niemöllera, jednego z więźniów obozu koncentracyjnego. Kiedy przyszli po Żydów, nie protestowałem. Nie byłem przecież Żydem. Kiedy przyszli po komunistów, nie protestowałem. Nie byłem przecież komunistą. Kiedy przyszli po socjaldemokratów, nie protestowałem. Nie byłem socjaldemokratą. Kiedy przyszli po związkowców, nie protestowałem. Nie byłem przecież związkowcem. Kiedy przyszli po mnie, nikt nie protestował. Nikogo już nie było. My natomiast jesteśmy, walczymy i nie damy rady. Wolność! Wolność, równość, demokracja! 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 Dziękuję!
Dziękujemy serdecznie. Drodzy Państwo, jeszcze tylko odśpiewamy hymn polski. Ja tutaj mam przygotowany podkład. Pod sądem? Dobrze, to wobec tego na rynku rozwiązuję zgromadzenie. Proszę uważać na przejściu, będziemy tędy przechodzić. To tutaj śpiewamy też? Dobrze, dobrze, chwileczkę przygotuję tutaj.
Damy radę. Państwo dziękuję zgromadzeniu i zapraszam pod sąd. Pod sądem prosiłbym, żeby może zróbmy taki troszeczkę łańcuch, zgromadźmy się wzdłuż muru yy, całego sądu. Jeżeli zabraknie nam budynku, no to zrobimy drugi rząd, zrobimy sobie piękne zdjęcia, które pójdą w świat. Zapraszam po prostu tutaj na przejście. Policja będzie chronić, żeby nas nie przestała.
Wolne sądy! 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 Wolne sądy!
Konstytucja! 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 Konstytucja!
Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy! Wolne sądy!